Battlefield 7 nadal wycieka. Wycieki nie tylko materiałów z rozgrywki, ale również danych zaczęły od jakiegoś czasu pojawiać się w sieci. Dziś porozmawiamy sobie o kolejnych rzeczach, które mogą trafić do BFA 7. Oprócz tego, jak wydawcy uciekają przed GTA 6, przyszłość serii The Last of Us i kilka innych newsów w dzisiejszym odcinku, także subskrybujcie kanał, żeby nie przegapić żadnego z nich. Tyle osób zasubskrybowało po ostatnim odcinku, więc fajnie by było teraz to przebić. Wpadajcie również na naszego Instagrama, na którym codziennie pojawiają się świeże informacje, które możecie przeczytać w praktycznie minutę. Od momentu startów testu Battlefielda 7, czyli tak zwanego Battlefield Labs, w sieci pojawiają się materiały, które pokazują nam to, co znajduje się w tych testach, co prawda w niskiej jakości, do tego też przejdziemy za moment, ale możemy tam zapoznać się z podstawowymi elementami rozgrywki. Dostajemy również wgląd do części map oraz przede wszystkim do tej destrukcji otoczenia, która ma być jednym z ważniejszych elementów w BF 7 i która jest zrobiona, przynajmniej patrząc po tych materiałach, całkiem spoko. Dowiedzieliśmy się, że pojawiła się funkcja 3D Spotting, która to umożliwia oznaczanie naszych przeciwników, przez co są widoczni ze specjalnymi znacznikami oraz ujawniana jest ich pozycja na minimapie, a pojawiały się również informacje, jakoby w Battlefieldzie 7 miał znaleźć się również tryb Battle Royale, co jak wiemy było swego czasu dość popularnym rozwiązaniem. Teraz jest to raczej tryb, który jest krytykowany ze względu na to, że zrobiło się tego naprawdę sporo, ale czy jest to prawda? Deweloper może podjąć się stworzenia Battle Royale'a dla pojedynczego gracza lub oddziału czteroosobowego. Odnalazł w plikach kilka rzeczy, które mogą sugerować ten tryb, czyli m.in. helikopter, spadochron, który można odciąć w dowolnej chwili, różne poziomy rzadkości znalezionych przedmiotów, czy pomniejszająca się strefa. No wszystko to skłania się ku jednemu elementowi, czyli właśnie przetrwaniu w Battle Royale. Takie informacje wykopywane przez dataminerów nauczyły nas jednak, żeby nie ufać do końca wszystkim elementom znalezionym, ze względu na to, że niektóre funkcje, niektóre mechaniki czy tryby mogły być już dawno porzucone i to, że obecnie znajdują się one w plikach, nie oznacza, że nie zostaną w najbliższej przyszłości usunięte. Pozostaje również kwestia tego, że przecieki z Battlefield Labs są w naprawdę kiepskiej jakości. Nawet leakerzy, którzy odpowiadają za udostępnianie materiałów z Battlefield Labs, informują, że wszystkie te rzeczy, pomijając już temat tego, w jakiej są jakości, no to nadal jest to wersja testowa. Mnóstwo elementów może zostać poprawionych i to, że dana funkcja na przykład teraz nam nie pasuje, nie oznacza tego, że końcowo trafi ona do gry, no bo po to robią testy, żeby zebrać od graczy feedback. I DICE miało też rzucić do Battlefield Labs system antylikerski, który ma polegać na tym, że jeżeli dana osoba zescreenuje coś w labsie, no to zostanie ujawnione jego ID, przez co prawdopodobnie dana osoba zostanie pozbawiona możliwości dalszej zabawy. Oprócz Wiedźmina 4 do 2027 roku, a nawet później, poczekamy sobie chyba też na Intergalactic The Heretic Prophet, czyli nową grę, nad którą pracuje Naughty Dog. Niektórzy myśleli, że ukaże się on w najbliższym czasie, no ale okazuje się, przynajmniej według Jasona Schreiera, że zarówno Wiedźmin 4, jak i właśnie Intergalactic ma ukazać się dopiero w późniejszych latach i nie będzie to 2025, 2026, a 2027 rok, a jeżeli sprawy wymkną się spod kontroli, to może nawet i późniejszy okres. Zawsze warto dać deweloperom dużo czasu na zrobienie danej gry, no bo jeżeli zbyt się z tym pospieszą, no to może zakończyć się niemałym rozczarowaniem i wszyscy dobrze wiemy, jak to funkcjonuje i jak sytuacja wygląda w dzisiejszych czasach. Neil Druckmann, czyli głowa studia Naughty Dog, postanowił wypowiedzieć się również o kolejnym The Last of Us. Mimo tego, że obecnie najmocniej koncentruje się na Intergalactic, no bo to projekt, który w tym momencie ma pierwszeństwo. Zapowiedzieli go, więc już muszą nad nim działać, no i tak też wychodzi zgodnie z ich planami. No i został oczywiście zapytany o przyszłość serii The Last of Us, czyli jednego z najpopularniejszych IP nie tylko od Naughty Dog, ale w ogóle na świecie i szczególnie, że obecnie cały czas czekamy na drugi sezon serialu, którego drugi sezon zaplanowany jest na 13 kwietnia. Tak wydaje się, że idealną okazją byłoby zapowiedzenie czegoś nowego z serii The Last of Us. Oczywiście na horyzoncie był The Last of Us Factions, czyli gra multiplayer w świecie opanowanym przez zombie. Co prawda projekt miał zostać niestety anulowany, no ale może jest szansa na kolejną odsłonę. Neil Druckmann stwierdził, że niestety nie może obecnie niczego zagwarantować. Powiedział, że aby ten projekt w ogóle miał szansę powstać, no to wiele gwiazd musiałoby się ułożyć w należyty sposób, a już szczególnie, że tworząc pierwszą odsłonę The Last of Us nie był do końca pewien, czy gra w ogóle będzie miała sequel, więc co dopiero myśląc o kolejnej części, bo podejrzewam, że poza tym multiplayerem, no to fani nie byliby do końca zainteresowani jakimś takim mini spin-offem, czymś w rodzaju DLC-ka, tylko pchniętym za cenę pełnej gry. No nie usatysfakcjonowałoby to graczy, nie ma opcji i wszyscy fani The Last of Us, jeżeli mieliby dostać kolejną odsłonę, no to chcieliby, żeby to była pełnoprawna gra, która ich usatysfakcjonuje, więc wyzwanie byłoby tu naprawdę duże, a trzeba przyznać, że z The Last of Us przez te dwie części wycisnęli naprawdę dużo. Już nie wspominając o tych wszystkich ulepszonych wersjach, które są w ogóle niepotrzebne. Także kwestia The Last of Us 3 pozostaje nadal tak naprawdę nierozwiązana, nie wiemy, czy gra powstanie. Dużo rzeczy musiałoby się zgrać, żeby w ogóle projekt miał szansę zaistnieć i zdaje się, że przez najbliższe 5 lat raczej nie mamy liczyć na jakąś zapowiedź, jeżeli chodzi o ten kierunek. Deliver at All Costs, na pewno najlepszy symulator kuriera, który miałem okazję w życiu ograć. Jest to izometryk osadzony w niesamowitym klimacie lat 50., w którym to musimy dostarczyć paczkę z punktu A do punktu B, tylko że problem jest taki, że zawsze napotykają nas pewne przeszkody, czy to trudna do przewiezienia paczka, czy złodzieje, którzy chcą ukraść nasz towar. Jest tego naprawdę sporo. W tym momencie możecie sprawdzić sobie demo na Steamie. No i tak się składa, że już 22 maja zadebiutuje pełnoprawnie na Epic Games Store i to, uwaga, za darmo. Oczywiście grę będziemy mogli pobrać przez cały tydzień, także czasu trochę będzie. Co prawda gra nie ma polskiej wersji językowej, ale i tak warto się nią zainteresować, a gra w preorderze kosztuje ponad 125 zł, więc 22 maja warto będzie ją odebrać za darmo. DLC do Lies of P ma być naprawdę wymagające. Dodatek został zapowiedziany całkiem niedawno i standardowo, jak przystało na Souls-like'i, będzie on dużo trudniejszy niż podstawka. Co prawda podstawowa wersja gry wymagała od nas poświęcenia raczej grubo ponad 30 godzin na przejście. Tak tutaj w przypadku DLC-ka będzie to od 15 do 20 godzin walki z dużo trudniejszymi przeciwnikami oraz eksplorowania zupełnie nowych lokacji, posługując się przy tym też nowymi Narzędziami, bo w grze będzie dostępny chociażby łuk, co mieliśmy już okazję oglądać w trailerze. Reżyser gry podkreśla, że zarówno podstawka, jak i dodatek stanowią całość. Poruszył również temat inspiracji From Software oraz Bloodborne'em, co było zarzucane przez wielu graczy, no bo nie da się ukryć, że Lies of P i Bloodborne łączy naprawdę wiele rzeczy. Stwierdził, że nie inspirował się konkretnym wzorcem, konkretną grą, tylko po prostu jest dużym fanem From Software i wiedział, że oni robią to dobrze. Nie da się ukryć, że pewne elementy zostały zaczerpnięte, bo trzeba to robić siłą rzeczy, skupiając się na takich gatunkach jak właśnie Souls-like'i. Wygląda na to, że reżyserka Dragon Age The Veilguard została zatrudniona przez właściciela marki Baldur's Gate. Corinne Bush była osobą odpowiedzialną za nadzorowanie prac nad The Veilguard w ostatnim etapie rozwoju gry i przez 18 lat była związana z Electronic Arts. Starszy wiceprezes firmy Wizards of the Coast stwierdził, że kobieta została dyrektorką kreatywną projektu tworzonego przez studio Skeleton Key i jest to zespół, który został założony w 2022 roku i na ten moment nie wydał jeszcze żadnego tytułu. Wiemy jednak, że coś tam tworzą. Trudno jednak powiedzieć, czy będzie to projekt związany z Baldur's Gate, czy może z czymś innym. Pojawiło się oczywiście mnóstwo negatywnych komentarzy i obaw związanych z udziałem pani Corinne przy projektach, które mogą być związane właśnie z ukochaną serią wielu graczy. Warto jednak zaznaczyć, że Corinne Bush, odchodząc z BioWare, stwierdziła, że jej kolejny projekt będzie CRPG-iem. GTA 6 stanowi konkretny problem dla innych wydawców i jest to temat, który jest cały czas podnoszony przez różnych deweloperów. Wszyscy czekają tak naprawdę na moment, w którym Rockstar Games ogłosi oficjalnie datę premiery swojej nadchodzącej odsłony, no bo wtedy z ulgą będą mogli zapowiedzieć swoje gry i oczywiście będą musieli tutaj brać pod uwagę to, że ludzie, grając w GTA 6, będą robić to przez kolejne miesiące od premiery i to nie będzie tak, że zagrają sobie tydzień i odpuszczą, tylko faktycznie będą bawić się tym światem, szczególnie biorąc pod uwagę to, że będzie to raczej jeden z tych największych tytułów na świecie. Dziennikarz Christopher Drink postanowił porozmawiać z szefami największych firm wydawniczych, którzy stwierdzili, że wcale nie martwią się tym, jak GTA 6 się sprzeda, jakie będzie wyznaczało standardy dla przyszłości branży, tylko są zmartwieni faktem, iż gracze będą przez najbliższy okres badać tylko i wyłącznie GTA 6, no bo po pierwsze nie starczy im czasu na granie w inne tytuły, a po drugie będą tak pochłonięci przez ten świat, że zwyczajnie tylko on będzie zajmował im głowę. Stwierdzili, że nawet i bez nowego GTA trudno jest znaleźć czas na inne gry i że gracze w dzisiejszych czasach cierpią nie na niedobór pieniędzy, tylko na niedobór czasu i jeżeli już w tym momencie nie mają jak sprawdzić innych tytułów, gdy wychodzą takie gry jak Kingdom Come Deliverance 2 czy Assassin's Creed Shadows, to co będzie działo się w przypadku Grand Theft Auto 6? No może być tak naprawdę tylko gorzej dla innych wydawców. Oczywiście twórców gier usług GTA 6 również stawia w bardzo trudnym miejscu, no bo nie wiedzą, czy Rockstar zaraz nie ogłosi multiplayera do tej odsłony, bo wiemy, jakie GTA Online wykręcało wyniki. I padło tu też dość ciekawe stwierdzenie, że GTA 6 jest jak meteoryt, w którego zasięgu nie chcą znaleźć się inni wydawcy. A ja dziękuję wam za obejrzenie dzisiejszego odcinka, trzymajcie się, no i do następnego.